Hej, tutaj Zioman i tak jak obiecałem, jest konkurs, jeszcze zdążyłem dzisiaj ogólnie, żeby go ogłosić, więc przez najbliższe 24 godziny będę zbierał wasze zgłoszenia, w formie oczywiście komentarzy, wszystko wyjaśnione będzie na Facebooku, więc zapraszam na profil. Do wygrania będą te cztery oto podstawki sobie pod napoje, można sobie położyć na tym piwo, kubusia, cokolwiek tam sobie pijecie. Więc jeśli chcecie wziąć udział w konkursie, wejdźcie na mojego Facebooka, wejdźcie na profil Dla Gr4czy i tam prawdopodobnie trzeba będzie zrobić coś takiego jak zalajkować wpis, czyli filmik, zostawić komentarz, szernąć, jeśli ktoś by chciał, coś takiego. Zwykłe to, co zawsze przeważnie robię. Więc w ciągu 24 godzin następnych zbieram zgłoszenia, potem je zamknę, no i wylosuję jednego szczęśliwca, który dostanie te cztery oto krążki, w sensie, które są takie, ma z tyłu takie coś z PlayStation, więc to będzie wiadomo, że to oficjalna rzecz. Tak. No i to chyba byłoby na tyle. Ogólnie wiem, że za miesiąc jeszcze przeprowadzę jeden konkurs i będzie trochę więcej osób, które wygrają coś, więc to też będzie ciekawe. Warto obserwować profil, warto subskrybować kanał, więc o, coś mi się odłączyło, nieważne. Więc zostańcie z nami, zostańcie ze mną. No i to tyle. Powodzenia w konkursie.